Każdy ma swoją legendę. Każdy ma swoją historię do napisania. Dzisiaj zaczynamy naszą. W świecie Terrarii, gdzie granice wytrzymałości są testowane, a Infernum Mod rzuca nam największe wyzwania. Nie będzie łatwo, to nie będzie zwykła przygoda. Czeka nas mrok, chaos i starcia, które sprawią, że serca będą biły szybciej. Ale jesteśmy tutaj nie tylko po to, by walczyć. Jesteśmy tu, by wspólnie przeżyć coś porąbanego, epickiego, pełnego pasji, emocji i niezapomnianych chwil. Razem z moimi kuzynami. Rzucamy się w wir nieznanego, co będzie. Czy przetrwamy? Czy sprostamy wyzwaniom? Jedno jest pewne, nie poddamy się bez walki. Jeśli jesteście gotowi na ekstremalne bitwy, na wygrane i śmierci, to witajcie w naszej serii. Terraria Calamity Infernum. A teraz krótko mówiąc wytłumaczę wszystko, co mogę przed rozpoczęciem naszego odcinka. Razem z Nolixem, Enim i mną Yharonem podzielimy się na trzy klasy. No logicznie dwie, no ale wiecie, trzy osoby to trzy osoby. Ja, Yharon, gram jako melee. Klasa opierana na bliskich atakach, potężnej defensywie i przykładowo, i tak widzicie na ekranie, mogę powiedzieć, że bijesz po prostu te bossy i wiecie inne rzeczy z mieczy. Nolix i Eni razem grałem jako summoner. Klasa, w której używasz innych summonów, takich jak na przykład dużo takich porąbanych rzeczy po prostu, aby biły za ciebie. Ma ona mało defensywy, lecz zadaje największe ilości damage'a, jakie są w grze i łatwo unikać ataki innych bossów z tą klasą, ponieważ twe summony za ciebie biją i nie musisz się skupiać na atakowaniu bossa. Nie przedłużając czasu, wejdźmy do naszego świata, ponieważ wiemy, że Infernum czeka. Gdy od razu weszliśmy do świata, zaczęliśmy otwierać nasze początkujące itemy, również zwane jako starter bagi. Dostaliśmy początkujące narzędzia, bronie oraz dużo potek, które nam pomogą później.
Dobra, Michał, masz stać w miejscu.
Nadsiula. Po co? No Mati, no kurna, po co ty to bombujesz? I od razu jak widzieliście po pięciu sekundach grania już się zacząłem wkurzać na tych dwóch cepów. No i dobra, napraw to frajerko. Zaczęliśmy od cięcia drewna, aby zbudować domki N P C-ów, lecz oni mieli lepsze plany. Dobra, to co? Chcecie na początku zrobić te domki dla N P C-ów już od razu?
Po co ci N P C? N P C to już mamy.
E, po to, żeby mieć akcesorie i w ogóle wszystko. Przed sekundą właśnie widzieliście dowód, a ja zdecydowałem w tym czasie zobaczyć, jakich rzeczy potrzebuję przed walczeniem z naszym pierwszym bossem na gajdzie od Mele.
Chodź Mati, dawaj ze mną, polecimy razem.
Po krótkim czasie eksplorowania zdobyłem moją pierwszą śmierć.
Co ty odwalasz?
Eternal Soul go zabił.
Jaki Eternal! Po krótkim czasie, jak, jak przemyślałem, że eksplorowanie nie jest najlepszym pomysłem, zacząłem budować domki dla N P C-ów.
O nie, spadłem.
Ja domku nie mogę. O, jest, postawiłem. Ty, co to?
I potrzebuję tutaj Storm Lion.
Ty, tu coś na dole. Mati, idziemy? Ej, Mati, patrz, tu jest coś na dole. Idziemy? O, jest! Ej, nie, jednak jest, jednak jest.
Wiem.
Wiedziałem, że tu coś jest.
O fuck.
Tu jest... No ty frajerku! Patrz, tu mamy ten, Max. Wiesz, co to jest? To jest e, pusta e, piramida.
Ej, nie no, na razie najlepiej
Chodź tu.
Ty bomby dajesz, kurde.
używać tego. Najlepiej na razie używać
<laughs>
e, ten. Jak to się nazywa?
Tak. Dobra, ciul.
Dobra.
Ej, ja muszę pisać.
Co to jest? Po krótkim zwrocie tej akcji zacząłem lutować tą oto piramidę i znalazłem hak, który naprawdę mi się przyda na początek. Amber Hook, let's go!
Trzeba to kurczę przejść.
Od razu już mam hak na start gry. Ej, to let's go. Po wybudowaniu paru domków dla N P C-ów użyłem potki lewitacji, aby poszukać planetoidów, które dają mi bardzo dobre rzeczy, w przykładzie Life Crystale. A na pierwszej planetoidzie znalazłem to. O, asteroida. Ty, let's go, let's go! Nie wiesz, że tu znalazłem. Enchanted Sword! Let's go, mam Enchanted Sword! Gdybyście nie wiedzieli, czemu jestem tak podjarany, pokażę wam, o co chodzi. Więc Enchanted Sword był akurat jednym z mieczy, których potrzebowałem na początek, aby walczyć z bossem. Po chwili znalazłem planetoidy z wielkimi ilościami żelaza, które będzie mi potrzebne do wielu rzeczy jako crafting. Znalazłem szybko Life Crystal, zdechłem. A wy już sobie bazę małą robicie. Przez problemy techniczne chwilę później Maxa i Matika wywaliło z serwera, a ja otworzyłem skrzynię, w której była akcesoria potrzebna mi później do skraftowania jednej z lepszych tarcz do daszowania i unikania bossów, również innych ataków. Po wróceniu do bazy od razu zacząłem craftować, używając tego irona, którego znalazłem wcześniej na planetoidach. Więc zrobiłem sobie zbroję i to było wszystko z tego pierwszego dnia lub można powiedzieć godziny naszego grania na serwerze. Więc jest już nowy dzień, a ja gotowy na przygodę. Teraz w tym momencie spróbuję sobie ogarnąć skrzydła lub może potencjalnie Star Fury, ten miecz, który jeszcze jest bardzo dobry.
W pierwszej planetoidzie znalazłem nic ciekawego, w następnej tak samo nic takiego dobrego. Za to w trzeciej znalazłem dużo, znowu tak samo irona jak wcześniej. I to wszystko na tą planetoidę. Wcześniej zginąłem po ciężkiej walce z harpiami, czy jak one tam miały, i przez przypadek znalazłem latającą wyspę, na której było to. O, w końcu. <gasps> Let's go! Starfury. Od razu wróciłem do bazy po tym znalezisku i teraz wam pokazuję, jak właśnie działa Starfury. <laughs> Cudo! Cudo! Ogólnie teraz przejdźmy dalej, ponieważ muszę sobie przerobić ten iron, który znalazłem na tej planetoidzie. Teraz spróbujmy zdobyć spawn na King Slime'a. Będziemy potrzebować dwadzieścia żelu. Na razie mamy trzy. I złotą koronę, czy tam platynową, i jaka jeszcze tam była? Aha. Albo platynową, albo złotą, więc będę musiał znaleźć złoto i jeden rubin. Powiem wam, że poszedłem sobie chwilę eksplorować i znalazłem kolejną piramidę, w której było to. <gasps> Let's go! Się potem jeszcze nam przyda na lepszą zbroję. Pewnie się już domyślacie, nic innego nie było w tej... Co jest tą muzyką? What the fuck? Piramidzie, ale za to obok piramidy była skrzynia, w której było gówno. Kontynuujemy naszą eksplorację i znaleźliśmy dżunglę. Zabiję teraz parę tych slime'ów, ponieważ przydadzą nam się później, gdy zabijemy Slime Goda, albo nawet przed Slime Godem, ponieważ potrzebujemy tego materiału z tych slime'ów, aby go zrespić i również, żeby zrobić z niego bronię i zbroję. Znaleźliśmy tu skrzynię, zeksplorowaliśmy dżunglę i przez przypadek zrespiliśmy tu pszczołę, bo ona ma małego. O nie! Nie, nie, nie. Ona tu idzie, ona tu idzie. Ale ja przecież zdechnę. Jak ona nie jest w dżungli, to nawet nie mam akcesorii. Eee, no dobra, no to zobaczmy, jak pójdzie. Jest. Nie, ja nawet daszków nie mam, co to ma być? Ała.
No to fajnie. Od razu potem zrobiłem sobie lepszy kill-off i pomyślałem, że czas, aby zdobyć platynę lub złoto na spawn King Slime'a. Więc po prostu, wiecie, no lećmy kopać. A, zapomniałem tej mikstury. O, a nie. Ja jestem ślepy. Ja jestem ślepy. Tak jak słyszeliście, okazało się, że jestem ślepy i tak naprawdę ją miałem cały czas. O kurde. Nimfa! Ona daje dobre rzeczy, jak się ją zabije. To ją tak po farmie. I uwaga, co dostanę? Metal detector, okej. Jak widzicie, znalazłem domek, w którym była skrzynia, a w skrzyni był mace, który potem mi się nie przyda. Szybko potem wróciłem do bazy i zrobiłem te złoto, które potrzebuję na koronę. Zrobiłem sobie również kolejny life crystal zrobiony przez materiały z cave'a, ponieważ znalazłem podobno jakieś life quartz czy coś takiego. I co każde dziesięć możecie zrobić sobie life crystal, więc myślę, że to całkiem fajny addon. Ale w tym czasie, jak sobie chilluję, postawmy trochę więcej domków dla N P C-ów. Szybko jeszcze skraftowałem koronę do spawnu King Slime'a i od razu pomyślałem, aby zrobić spawn na oko Cthulhu z powodu, że bardzo łatwo się je robi. Naprawdę to ja potrzebuję tylko sześć tych takich lensów, które dropią z tych oczów, więc to bardzo krótko potrwa. Proszę, macie tutaj montaż jak... No dobra, nie montaż, ale przyspieszenie jak to zdobywam. I tym sposobem właśnie przez zdobycie sześć lensów kończymy następny dzień naszego odcinka. A jutro dołącza do mnie Mateusz i Nolix. W czasie montowania zauważyłem, że ten boss wcześniej, Queen Bee, bardzo dziwnie się ruszał, a po obejrzeniu jeszcze raz zauważyłem, że Infernum nie był włączony, więc po prostu wejdźmy, wszystko na spokojnie odpalmy, zanim będziemy walczyć z King Slime'em i Z tym okiem Cthulhu i będzie wszystko ok. A więc przejdźmy dalej. Kolejny dzień, lecz dzisiaj jest ze mną Nolix i Eni, więc rozpocznijmy przez craftowanie spawnu na King Slime'a oraz na oko Cthulhu. Dobra, więc mamy to. Teraz wróćmy do bazy. Za chwilę spróbuję sobie szybko, tak troszeczkę wyprostować teren na walki z bossem, ale jeszcze przed tym skraftuję moim kuzynom zbroję. Helmet. Czekaj, wyrzuć. Wyrzuć.
To już mi się podpis.
I wyrzuć. Masz. To. I to. Dobra, wyrzuciłem ci wszystko. Teraz dawajcie, wiecie co robimy? Ej, dajcie mi po prostu znać, czy jesteście gotowi. Jakby. Hello, hello.
Czekaj.
Oświecamy to.
Musimy do dżungli zapierdzielać, Mati.
Do dżungli? A po co wam dżungla?
No chłopie, to, że się ty wystakowałeś, to nie znaczy, że my się wystakowaliśmy.
Bo chcecie ten whip zrobić? O, co się stało? Ty! Boss! Czemu on się zrespił? Ja stąd idę.
Idziesz, Mati, dawaj do ten, dżungli.
Nara.
On zawsze był taki ogrom.
Nie wiem, gdzie jest dżungla.
Nie, to jest Infernum. To jest Infernum, geniusze.
Nie gram w tą grę. To jest tragedia.
Nie!
No i on tu do nas leci.
Jak można w takie gry grać?
Eee, powodzenia. <laughs>
Ja pierdolę, z takim zielonym goblinem pieprzonym, nie, weźcie tam, kurna.
Już jestem, już jestem, możesz ginąć.
No nie mogę ginąć, bo ja biegnę do tego cepie głupi. Ja pier...
Możesz, możesz. Uwaga, teraz ja robię jeden na jeden. Robimy nawrót. Ej, wy musicie cały czas uciekać i my go zabijemy. Od razu po śmierci od King Slime'a zacząłem myśleć, jak zrobić elevator, czyli inaczej znane zejście do piekła na samym dole mapy. A w tym samym czasie Maksymilian i Mateusz próbowali się wzbogacić w lucie. Lecz jak zaraz zobaczycie, nie szło im to zbyt dobrze.
Ja pierdolę, no co wy robicie?
No brawo, Max. Bra, tam podlecę.
Nie, ja nie gram w to, przysięgam, ja nie gram w to. Jeszcze raz zginę, to nie gram.
Od razu po zdobyciu materiałów zdecydowałem postawić elevator bez tracenia czasu. Jest.
I...
Postawiłem. O, co jest? Ej, dobra, testujemy to.
Ale ty frajerze, ty tyle farmisz bez nas.
Spróbuję je ogarnąć.
Nie, mogliśmy powiedzieć wczoraj, że nie ma.
<gasps> Let's go, Band of Regeneration! Tak jak słyszeliście, Max był cały czas oburzony, że mam lepszy loot od niego, dlatego bo grałem chwilę jak nie grał. Chociaż on sam nie chciał grać ze mną. Ja chcę sobie ogarnąć ten mieczyk tutaj od tych deonów, bo jakbym to miał, to my każdego bossa już praktycznie możemy zabić, bo to jest tak mocne.
<gasps> Life Crystal! Dobra, ja idę to sobie zebrać. Dzięki, że to pomijasz, Mati. I zdechł. Brawo, geniuszu. <gasps> Co to? <gasps> Magma! Tak jak teraz widzicie, znalazłem podziemną, mogę powiedzieć, lawową skrzynię, w której były bardzo dobre rzeczy, akcesoria i ogólnie przydatne rzeczy, ale za to Nolix powiedział to, gdy powiedziałem coś takiego. Ej, ale mam zarąbiste już akcesoria, nie wiem jak wy.
No my nie, bo my nie graliśmy całą noc jak ty.
Grałem godzinę. Krócej. Godzinę krócej. I praktycznie nic nie zrobiłem. O, dobra, jestem tu. I co teraz?
No, masz.
Ej, ja mogę to tak farmić. <gasps> O, jestem Shakespeare! Max, czy ja jestem Shakespeare?
Shakespeare?
Mogę być Shakespeare'em.
Co ty pierdzielisz?
To jest możliwe, że jestem Shakespeare'em. Ja za to będę farmił, kto mi przeszkodzi? No dobra, jest? Proszę. Ej, jakbym za pierwszym dropał. Co to? Demonic Ash... Nie, czekaj, Demonic Bone Ash. One mnie nie mogą przejść ścianę chyba, nie? <gasps> Czy to jest to?
A wiesz co byś zro- mógł zrobić?
Czekaj. No co?
Ogarnąć potki też.
Nie wiem, czemu on mi mówi, co mam robić, jeśli przeszedłem Terrarię trzy razy, a on nie przeszedł ani razu. Oczywiście na modach. Jest tragiczne, ja to usuwam. No to pofarmmy sobie te deony, żeby zdobyć ten miecz.
Nie, jak ja zginę teraz, to ja nie gram po prostu w Terrarię, nie?
<laughs> Ale co ty robisz?
Przysięgam, ja przysięgam, nie żartuję jak coś.
Ale co ty... Gdzie ty jesteś?
Ej, dobra, weź, weź tam Mati, pozabijaj.
Ja, da się jakoś ogarnąć ten... Jak to się mówi?
Ja idę coś nakopać. O.
Hele coś tam. Max, da się to jakoś ogarnąć?
No.
Hellstone. To był Hellstone.
Nie wiem, co ty w ogóle do mnie teraz mówisz, jak mam być szczery.
No!
No, Jezu, jesteś tragiczniejszy od Matika.
Spoiler, Matik jest o tyle tragiczniejszy ode mnie, że potem sprawił, że aż musiałem się na niego drzeć. I co, Jaker?
Nie wiem, skąd mam ale nie.
Co jest? Jestem jakimś gówienkiem ogniowym! To robi ten magma charm z tej skrzynki, co znalazłem wcześniej. Mogę się zamieniać w jakieś ogniowe gówienko. A wy? Nie możecie, bo macie małe. Mati, zobacz. Widzisz mnie? Patrz. I zabić cię?
Dobra, wypier...
Kurna, nie wierzę.
Brawo!
Się? A nie, powiedziałem, że jak ten, to nie.
Frajerze, grać nie umiesz.
To sorry.
O, zapomniałem, że mam to.
Nie, ja nie gram. Powiedziałem, że jak zginę, to nie.
Ha! Rage quit, rage quit.
Nie.
Tak, dobrze widzicie, Max zrage quitował i to było koniec grania z nim na ten dzień. Za to po chwili ciężkiego grindowania zdobyłem to. <gasps> Let's go! Nie wierzę, nie wierzę! <gasps> Dropnął. Zdobyliśmy w końcu ten miecz. I teraz czas na walki z bossem. Może za pierwszym razem nam nie wyszło, chociaż przyjmując fakt, że z nami Nolixa teraz nie było w tym momencie, to na drugiej próbie stało się to. Dobra, lecimy.
W środku walki odkryliśmy strategię, że nasz budynek od N P C-ów może blokować King Slime'a w czasie, gdy przeskakuje do nas. I cały czas spamiliśmy tą strategią, póki nie wygraliśmy. Zginę! Masz to, masz to, masz to, zero przecinek trzy procent, jeden. To koniec? Let's go! <laughs> Zabiliśmy King Slime'a, nasz pierwszy boss. Jest zabity. Max, ty nubie. Ty nubie totalny.
Mamy to.
Nie, nasz N P C tam spadł. <laughs> Mati, nasz pierwszy boss całej serii. Ej, to co, otwieramy ten treasure bagi? Zobaczymy co ten. Co dropło?
Ja już otworzyłem.
Dobra, i teraz ja. Ninja Pants, nice. Mam nową zbrojkę. Ej, a to cała mi wydropia? Jak coś, to jeszcze raz bijemy, Mati, bo musimy sobie wbić całą zbrojkę. Jeszcze nie dostaj cel. Nie gadaj, że ty to trafiłeś za pierwszym.
To jest.
Nie gadaj, że ty to za pierwszym trafiłeś. Jakiego ty masz farta? To co? <laughs> Mati, Mati! Eee, więc jak widzieliście, pokonaliśmy naszego pierwszego bossa tej serii, ale musieliśmy go pokonać jeszcze kilka razy, aby zdobyć pełną zbroję ninja dla mnie. A może potencjalnie jeszcze te siodło, które Mateusz trafił. Skoro mamy już King Slime'a z głowy, przejdźmy do następnego bossa. Oko Cthulhu. Od razu wam powiem, że Matik nie miał broni, nie miał zbroi, w ogóle nie był przygotowany. Tak samo jak ja, brakowało mi akcesorii. Więc po prostu zobaczcie, ile razy zginęliśmy.
I w czasie walczenia z bossem, no akurat przed tym tylko zapomniałem dodać, że Matykowi zrobiłem jeszcze tą zbroję i summon, ale i tak niestety był za słaby. Zauważyłem, że akurat teraz jesteśmy nieprzygotowani na oko Cthulhu w sensie akcesorii, zbroi, mieczy, a więc postanowiłem zmienić bossa. Teraz jedyna rzecz, jaka została, to grindowanie na spawn. Ten boss akurat jest drugim bossem, którym powinniśmy walczyć po King Slime'ie, a więc spróbujmy zobaczyć, jak ciężki jest. Jeszcze przed tym zabiliśmy armię goblinów, która na nas zaszła i czas zobaczyć, jak ten boss wygląda. Fajna animacja wchodzenia, lecz boss ogólnie <laughs> nie był taki fajny, ponieważ brakowało mi jeszcze areny i sporo rzeczy, na przykład takie akcesorii jak buty Hermesa, co sprawiają, że jestem o wiele szybszy na ziemi.
Nie działa.
Jacy jesteście tragiczni. Jakbym grał tyle co ty, Michał, wczoraj, to bym się dawno przygotował.
A więc gdy Mateusz i Max już we dwójkę wyszli, spróbowałem podjąć ostatnią próbę, lecz teraz przygotowany z areną i butami Hermesa. Teraz nie wiem, czy to był skill issue, czy po prostu potrzebowałem moich kuzynów do pomocy, ale to był koniec z tego dnia. Następnego dnia od razu jak dołączyłem z Matikiem, ponieważ Max poszedł do szkoły. Żartobliwie walczyliśmy z okiem Cthulhu, gdy przez przypadek stało się to.
Nie!
Eee, tak, dobrze widzicie. Zabiliśmy oko Cthulhu bez Maxa. Od razu postawiłem więcej domków dla N P C-ów. Nie. Czemu to się cały czas tu postawia? O, let's go. Postawiłem i teraz jeszcze. Dobra, jest. Mamy te domki. Dobra, czekaj. Treasure bag otwieram.
Dobra, to chłop.
<gasps> Heart of Darkness.
Ej,
Nice. Ej, to jest fajne. I jeszcze Demonite Ore i to. Jest, dropło.
co jest?
Zabiliśmy to jeszcze kilka razy, aby zdobyć summon dla Matika i dla Maxa. Przerobiłem szybko jeszcze ten Demonite i skraftowałem sobie miecz.
I zdobyłem siodło od King Slime'a, po zabiciu go oczywiście. I po kilku godzinach Max wrócił do domu i zaczęliśmy robić kilka nowych rzeczy. A ja pierwszy raz w życiu dostałem skurcz w obydwu miejscach. Tak ogólnie, ej, mam pytanie do was. Kto tam? Tak ogólnie... Ała! O! A, ała, a, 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 a. Dostałem skurcze na jednej nodze i od razu jak zrobiłem to samo z drugą, to dostałem dwa skurcze naraz. Trochę porąbane, nie wiem jak sądzicie, ale idziemy dalej. Jak widzicie na ekranie, znalazłem dżunglowy Dryadon Lab, który będzie potrzebny do skraftowania spawn na Exomechy, endgame'owy boss. A jestem w dżungli po to, żeby pomóc Maxowi i Matikowi w skraftowaniu bicza, którego chcą używać na bossa. I w tym czasie ogarnę sobie jeszcze Blade of Grass.
O, czekaj, już ci mówię.
Oj, znalazłem tego goblina! Znalazłem tego Bound Goblin.
Tu jest przecież nasz postęp.
Po wróceniu do bazy skraftowałem kilka rzeczy, takich jak Blade of Grass, Spectre buty i wyrzuciłem materiały Mateuszowi i Maxowi.
Wyrzuciłeś się? To upiększę Michałowi dom.
Ja nie mam domu, no jaki debil, kurna. Moją żonę trzeba bić, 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 bić. Moje dzieci muszę bić. A ze Spectre butów zrobiłem Lightning buty. Po tym wszystkim stała się najgorsza rzecz, czyli wszystko się zniszczyło poprzez pomysł Matika, aby zrobić arenę po lewej stronie. Co spowodowało to? Prezentuję pierwszy crash out Yarona w tej serii.
Musimy spróbować tego bossa.
Nie, Mat, ja nic nie robię już, ja z tobą nie gram. Zobacz, co ty debilu zrobiłeś. Cała baza jest zniszczona przez ciebie.
A co zrobiłem?
No chciałeś arenę i to w drugą stronę poszło i to się zniszczyło wszystko. Masz mi teraz to pomagać naprawiać. Niszcz tą całą arenę tutaj. Masz to wszystko zniszczyć tu.
O, niestety problem jest mały. No, niestety ja muszę akurat kończyć.
No więc będziesz to niszczył. Sorry.
Dobra, kończę.
Dobra, no to ci, no to już nie będzie ci pomagał w farmieniu, sorry. Po kilku minutach naprawiłem arenę i wszystko było ok. Tak wygląda arena, jak jesteście ciekawi. I tak wyglądał nasz ostatni dzień w całym odcinku. Lecz bądźcie gotowi na następny, ponieważ dużo będzie się działo.
I zachęcić, żeby pana, na pana zagłosował.
Hi, John Pork. Uh,